Jednak ktoś przyszedł. Piotrek, na kolana? Już się zestresowałem po prostu. Tylu widzów. Tu, tu, tu. Nie wchodzę w takie rzeczy.
Na później.
Tak, właśnie. Tak. Prezesa mieliście teraz na
Dobrze.
Witam wszystkich Państwa na spotkaniu z Przemysławem Wiplerem, założycielem i prezesem Stowarzyszenia Republikanie, jedynym posłem obecnej kadencji, który nigdy nie głosował za podwyższeniem podatków.
Z okradaniem was w największym skrócie.
Pierwszy, tak. Pierwszym posłem Kongresu Nowej Prawicy. Chyba nie popełnię gafy, gdy, gdy powiem, że najlepszym posłem tej kadencji.
Na pewno nie popełniliśmy.
Ja dodam, że najskromniejszy.
Znam, znam paru bardziej pysznych niż ja, to akurat się znajdzie. Panowie, są miejsca, siadajcie, naprawdę nie ma co stać.
Są jeszcze z przodu.
Chyba że jesteście w ochronie i musicie tam, tam z tyłu stać. Także to są miejsca naprawdę. Siadajcie, bo na pewno nie jesteście ostatni.
Jak ktoś katedra.
Dobra, to jeszcze. Ja jeszcze tylko się przedstawię. Nazywam się Dawid Lewicki. Od niedawna jestem prezesem regionu świętokrzyskiego Kongresu Nowej Prawicy. Chciałbym Państwa zachęcać do wstępowania w nasze struktury. Tam są deklaracje członkowskie dla, dla osób dorosłych, a także dla osób, które by chciały wstąpić do sekcji młodzieżowej. Zachęcam do budowania oddziału i kół, oddziałów i kół. Teraz zbliżają się wybory samorządowe i tam już nie wystarczy tylko zagłosować, a będzie trzeba samemu w nich wystartować i zaangażować się w kampanię, sprawdzić się, jak to wygląda. Same komentarze i lajki na Facebooku już nie wystarczą, także to już zupełnie inna, taka ciężka, siermiężna, oddolna praca. Dodam jeszcze, że wszystko jest nagrywane, także uważajcie na słowa. Już nie będę przedłużał, bo mamy duże opóźnienie, pytania pewnie będą później, więc zaczniemy może od wykładu i później kilkanaście, kilkadziesiąt minut na pytania, zależy ile czasu będziemy mogli dzisiaj poświęcić. Dziękuję.
Wielkie dzięki. Słuchajcie, ja długo nie będę specjalnie mówił, bo jaka sytuacja w kraju jest, każdy z was widzi.
Gdy parę tygodni temu Janusz Korwin-Mikke powiedział w programie w T V P Info u pana redaktora Kraśko, że rządzą nami złodzieje, to redaktor Kraśko zapytał, gdzie pan widzi tych złodziei? Gdzie są ci złodzieje? No i od dwóch tygodni wiemy, gdzie są. U Sowy i przyjaciół w bursztynowej komnacie, bo tak Amber Room jednak trzeba tłumaczyć, i w ekskluzywnych miejscach całkiem nieźle się bawią. Dzisiaj brukowce pokazały, że nasza pani wicepremiera poszła z szefem C B A e, pogadać, w jaki sposób walczy się z korupcją i osiem stów puścili za jeden wieczór. Jadłospis opublikowano. Premier, e, e, premier, pre, premier, minister Nowak e, z wiceprezesem Polskiego Górnictwa Naftowego i Gazownictwa w jeden wieczór ponad dwa tysiące puścili e, i to wszystko w cenach gazu dostaniecie, bo Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo jest monopolistą i wszystkie rachunki tego rodzaju, wszystkie tego rodzaju wydatki puszczą w cenę. E, gdy bawi się pan minister e, Sikorski z wicepremierem Rostowskim, no to idą w jeden wieczór na tysiąc czterysta złotych. Nie wiem, kto z was, e, komu z was się przydarzyła taka zabawa. Ja się nieraz w życiu nieźle bawiłem, ale żeby takie kwoty e, w jeden wieczór puszczać, to, że tak powiem, i to w dwóch, to, że tak powiem, e, chyba nie pamiętam. E, zwłaszcza, zwłaszcza ale z całą pewnością nie było tak, że wziąłem na was rachunek, tak? Słuchajcie, y, jesteśmy w kraju, w który zapalił się trzy tygodnie temu. I wszyscy już nie pamiętamy o tym, albo czy mało kto z was tutaj pamięta, co się wydarzyło. Otóż w Sejmie zrobiono super tajne posiedzenie, na którym, jak Mariusz Max Kolonko powiedział, ktoś jak jest. Pokazano, w jaki sposób emerytka, właściwie rencistka z Kazimierza nad Wisłą, która ma osiemset złotych miesięcznie renty, kupuje za trzy ponad miliony dom e, i e, tym domem zarządza dla pani prezydentowej e, Jolanty Kwaśniewskiej. I na tyle skrupulatnie ten swój dom serdecznie udostępnia parze prezydenckiej, że jak wjeżdża tam C B A, to tam jest specjalny pokój zamknięty z tajemnym wejściem, pełen fantów e, dla państwa Kwaśniewskich. Tu portret od e, wojewody dolnośląskiego, tu jakiś kossak, wszędzie tabliczki dla prezydenta, dla prezydenta. W prywatnym domu rencistki w Kazimierzu nad Wisłą nagle się znajdują same fanty pana prezydenta. Pani prezydentowa ustala nawet, jaka kablówka ma być w tym domu i mówi, że taka, w której jest dużo kanałów sportowych, bo Olek to jednak lubi sport sobie e, pooglądać. No i w sytuacji, w której e, C B A zaczyna badać tą e, całą Rencistkę, którą, jak powiedział Ryszard Kalisz u Moniki Olejnik ze mną siedząc, powiedział: wszyscy ją znamy, pani Moniko, pani też ją zna. Nie, nie, ja jej nie znam. E, później jej wytłumaczył, widziałem, że to jednak ta, no, naprawdę to ona, bo, bo e, pani prezydentowa ustalała, w jaki sposób na lewo sprzedać dom agentowi Tomkowi podczas feministycznego święta, jakim jest Kongres Kobiet, i wtedy ustalały te grepsy, ustalały cenę, że dom ma pójść za trzy i pół bańki. Agent Tomek się nie zgodził, to wtedy jak gangsterzy rozmawiają przez telefony, tak? Buty yy, klient kupi, ale nie za trzysta pięćdziesiąt złotych, jest gotów dać trzysta dziesięć. Dobra, ale niech będą w rozmiarze europejskim. No to wtedy emerytka bierze i biegnie do agenta Tomka i mówi, żeby e, zapłacił w tych, w, w eurosach, nie? Bo to jest rozmiar europejskich butów. A on mówi, dobra, trzysta dziesięć tysięcy w euro, to on mówi, to ja dam wam złotówki, to sobie wymienicie. W całej imprezie bierze jeszcze udział e, prezes firmy Budimex, który biega, ma znajomego S B K, cinkciarza, który ma sieć kantorów i on biegnie do niego, a jeszcze się umawiają, że półtora miliona pójdzie na, milion sześćset pójdzie na umowie u notariusza, a półtora bańki pójdzie z ręki do ręki, tak? Kompletnie bez podatku. No i krótko mówiąc, żeby mieć te jak na waciki, żeby miał pan i prezydent i pan prezydent. No i cała akcja się kończy, C B A wjeżdża, gdy okazuje się, że znajomy cinkciarz S B K nie może wymienić na euro, tylko na dolary, więc w tym momencie dzwonią do pani prezydentowej i mówią, samochód będzie amerykański, może być? Tak, może być amerykański. No to wymieniają i zwijają prezesa Budimexu, jak z walizkami pełnymi e, z, e, półtora bańki w, w banknotach, które dostał od agenta Tomka, próbuje wymienić na dolary. I to jest proste, e, trzeba sobie zadać pytanie. Skąd ci ludzie mają takie pieniądze? Trzeba odpowiedzieć, mają dużo większe. Im jest wstyd, im jest głupio, że wpadli na takich wacikach, bo mają wielokrotnie większe pieniądze, ale poza granicami naszego kraju. A tu chcą mieć na jakieś waciki, mieć coś na rękę, mieć gdzie wypocząć, spotkać się spokojnie, nie po restauracjach, bo wiadomo, nagrywają, więc dom e, w Kazimierzu się e, przyda i sobie ci ludzie żyją. I co to nas dotyczy? Kradną sobie zawsze, kradli zawsze, władza była pazerna i złodziejska. Ano, w tym samym czasie, jak patrzę sobie na was, to jesteście moim pokoleniem, dominują dwudziestoparoletni, trzydziestoparoletni yy, ludzie. Całe nasze pokolenie jest wypychane z własnego kraju. Trzy miliony Polaków zostało wypchnięte za granicę. Pracujemy wszędzie, pracujemy bardzo ciężko. W Anglii, w Hiszpanii, we Francji, w Niemczech, wszędzie, w całej Europie. Ci, którzy zostali w Polsce, boją się mieć w Polsce we własnym kraju dzieci.
Ja mam piątkę dzieci, ale moja rodzina, można powiedzieć, jest pod tym względem trzysta procent normy, ponad trzysta, bo średnia dzietność Polaka to jest jeden przecinek trzy dziecka na rodzinę. Co to oznacza? To oznacza, że mamy dwieście dwunaste miejsce na dwieście dwadzieścia parę państw na świecie, które w ogóle się to liczy, tak? Bo resztki pozostałych nawet się tego nie liczy, są w takim stanie. Co to oznacza? To oznacza, że ten kraj nie jest krajem do życia dla ludzi. Co gorsze, połowa z was poważnie rozważa, czy połowa z Polaków, nie wiem jak na tej sali to wygląda, połowa rozważa wyjazd. Jak rozmawiam z ludźmi w waszym wieku, w moim wieku, e, którzy nie pracują w dużych kancelariach prawnych w Warszawie, e, to każdy poważnie myśli, bo jeżeli nie wie, czy dostanie pensję w przyszłym miesiącu, nawet jak ma umowę o pracę, nie wie, czy mu pracodawca zapłaci, a jak nie zapłaci, to jakby poszedł do sądu, to trzy lata musiałby się o własne pieniądze bić. To nie jest kraj, w którym można stabilnie myśleć o takich rzeczach jak zakładanie rodziny, kariera zawodowa. Kariera zawodowa od pewnego momentu, jak ktoś chce ją zrobić na zdrowych warunkach, to w pewnym momencie trafia na ścianę, na szklaną ścianę, na szklany sufit. Na ludzi, którzy chcą od niego łapówkę, którzy chcą, chcesz budować dom, chcesz budować fabrykę, musisz dać w łapę, musisz dać zezwolenie, jak nie, to trzy cztery lata będziemy cię czołgać w gminie po zezwolenia, później w powiecie i tak dalej. Tu nie będziesz miał warunków przyłączenia do sieci, więc prądu nie dociągniesz sobie do tej fabryki, albo ci wodociągi wody nie odbiorą, kanalizacji ci nie pociągną. Ilość miejsc, w których jakiś polityk albo urzędnik chce jakiejś wdzięczności terenu w zamian za to, żeby można było robić coś konstruktywnego, przeraża ludzi. Ja znam ludzi, którzy wyprowadzili z Polski produkcję nie dlatego, że są wysokie podatki, ale dlatego, że jest złe prawo i fatalnie, fatalnie działają sądy i nie można uczciwie, sprawiedliwie zaplanować procesu, który będzie działał. Jak ktoś chce zbudować fabrykę, to ona mu się nie zwróci za rok ani dwa, chyba że będzie bardzo drogo produkowała. Zwrot z fabryki to jest siedem, dziesięć, jedenaście, dwanaście lat. Jeżeli tak szybko się już może zwrócić koszt postawienia fabryki, yy, to jest nieźle. Człowiek zostaje z fabryką i zaczyna wtedy zarabiać, można powiedzieć, na czysto. Ale jak ktoś ma wystawić yy, pieniądze, postawić fabrykę, która będzie mu się siedem dziesięć lat zwracała, to o czym on myśli? Jakie prawo w moim kraju będzie za pięć lat? Jakie podatki ja w moim kraju będę płacił za pięć lat? Czy po drodze nie przyjdzie mi ktoś jak w układzie zamkniętym nie zniszczy mi firmy? I po tym, co zobaczyliśmy w ostatnich dwóch tygodniach, ci, którzy mówią, że układ zamknięty się nie skończył, że firmy są niszczone, mają bardzo twarde dowody. Mamy szefa policji, szefa służb, który siedząc sobie przy Jagnięcinie w Mlecznej z prezesem Narodowego Banku Polskiego i przy dobrym e, koniaku gruzińskim, mówi o jednym z zamożniejszych polskich przedsiębiorców, e, że on się czuje okradziony, to on mówi, jak normalnie rodzina Soprano. A może pokażmy mu, że możemy go jeszcze bardziej okraść?
Jeżeli potężny człowiek, który jest, ma setki milionów w dyspozycji, a takim jest pan Jakubas, ma tego rodzaju ryzyko, to jak się czuje przedsiębiorca, który nie zna ważnych polityków, nie ma wejścia na media, nie ma w obsłudze firm P R-owskich najlepszych kancelarii prawnych, on jest bezradny, jak go ktoś chce zgnieść, to go zgniecie. I jak się gniecie, o tym mówili sobie Belka właśnie z Sienkiewiczem. Mówili, że kręcą pałę nawet na te grube misie, żeby nawet ci duzi byli, można było w nich wjechać, zniszczyć i tam opowiada. Ciekaw jestem, co miał, pytałem o to w Sejmie Sienkiewicz na myśli, mówiąc, że ma w każdym powiecie ustawionego jednego prokuratora pod policję, żeby walczyć, zwalczać ruch kibicowski, tak? Jak się ustawia niezależnego prokuratora pod policję? Jak się tego rodzaju rzeczy robię, to pewnie mógłby nam poopowiadać. I nie tylko przy dobrym koniaku. Z tych rozmów możemy usłyszeć, że Polska z Afriko, wiecie co robi Amerykanom, nie będę powtarzał, nie wiem czy moje dzieci są na sali, e, a już są w tym wieku, że mogą na YouTubie zobaczyć, więc ja, e, że tak powiem, e, nie będę powtarzał za ministrem Sikorskim, ale po angielsku, moje dzieci jeszcze angielskiego na tyle nie znają, to w Washington Post chyba napisali, że Polska robi blowjob for nothing, tak? Tak to wygląda trochę po angielsku. E, says Polish Foreign Affairs Minister, tak? Nie wpisujcie w internecie, bo wam bardzo brzydkie rzeczy wyjdą, jak będziecie powtarzać za panem ministrem, chyba że macie filtr na bezpieczne wyszukiwanie ustawione, co notabene polecam wszystkim. Więc pan... E, powiem wam, co w sumie jest najsmutniejsze, że oni mówią trzeźwo i sensownie, jak siedzą sobie przy koniaku, mówią jak jest, jak Max Kolonko mówią, tylko nie do kamery, jak on tylko do siebie mówią jest tak, jest tak, jest tak. I co jeszcze z tej optyki możemy się dowiedzieć, że wielkie spółki Skarbu Państwa, które mają wielkie budżety, tak jak Orlen, który ma trzysta milionów na reklamę rocznie i dwa tysiące stacji benzynowych, ten oto Orlen, ten jego prezes jest czujny politycznie i wie, w jakim kraju żyje i mówi, że prezes P Z U to jest taki owaki, też nie powtórzę, bo moje dzieci chyba u góry coś tam konsumują, ale nieważne. I wie, że prezes P Z U jest B, bo w opozycyjnej gazecie w tym momencie w sieci dał reklamę. Jak tak można? To bezczelność, żeby duża spółka Skarbu Państwa nie zasypywała kasą spółek, jak to powiedział, e, to pani Holland powiedziała, czy Wajda powiedział, że są jeszcze te przyjazne telewizje, więc wiecie, taki T V N to nie jest tak, że wszyscy dziennikarze tam kochają Donalda Tuska, e, kochają naszego Króla Słońce, e, mistrza Peru e, i tak dalej, tylko oni za to dostają kasę, grubą kasę. siedem